Dzień dobry. Pracuję w agencji APN już ponad rok. Jestem bardzo zadowolona. Startowałam naprawdę, trochę było strasznie, ale dzięki dobrej załodze, a najwięcej pani Agacie, która zawsze przyjdzie na pomoc w trudnych chwilach. Co by się nie stało, zawsze poradzi. Powiem, że jestem zadowolona. Mam zamiar współpracować jeszcze nie jeden rok, daj Bóg. I polecam, dlatego że są to firma rzetelna, nigdy nie ma problemu z wypłatą na miejscu pracy, bo pracuję w Holandii, w Niderlandach, to bierz tutaj też agencja, dziewczyny zawsze przyjadą przy jakichkolwiek nieporozumieniach, zawsze pomogą, wyjaśnią sytuację, także powiem szczerze, że dbają o pracownikach i jak najwięcej polecam. No i mam nadzieję, że też zostanę pracować bardzo, bardzo długo, bo podoba się mi. Pozdrawiam, miłego dnia życzę. Pa! Pani Agato również. Pa!